Sprawa notatki policyjnej, która została ujawniona przez dziennikarzy telewizji w Polsce dwadzieścia cztery, może pogrążyć przewodniczącą Komisji do Spraw Pegasusa Magdalenę Srokę. Dlaczego? Bo okazuje się, że Sroka mogła celowo chcieć wpakować człowieka do aresztu, człowieka, który na to nie zasługiwał, ponieważ działał zgodnie z zaleceniami policji. Policja wykazuje, że zupełnie inne były ustalenia pomiędzy funkcjonariuszami a Sroką, a wydarzyło się coś zupełnie innego. To jest bardzo trudna sprawa, a Sroka w odpowiedzi i komentując sprawę notatki po prostu manipuluje opinią publiczną i należy to podkreślać, moi drodzy. Profesor Przemysław Czarnek, z którym zrobiłem wywiad dla kanału Analiza Polityczna, mogliście być na żywo na tej rozmowie, komentując sprawę Sroki, sprawę komisji, powiedział wprost: ci ludzie sami na siebie piszą akt oskarżenia i mogą być w przyszłości rozliczeni. O całej tej sprawie mówię dziś, mówię teraz. Zostańcie proszę do samego końca i wysłuchajcie tych argumentów, bo są bardzo ważne. A jeżeli możecie, to najpierw dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgu i zostawcie też subskrypcję. Subskrypcje są najlepszym elementem rozwoju kanału Analiza Polityczna. Marzy nam się wbicie dwustu pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji do końca roku. Z waszą pomocą może nam się to udać, a my jedziemy z tym komentarzem. A, przepraszam, możecie dać też suba na złość Magdalenie Sroce, żeby Żeby, żeby widziała, że jest opór dla działań, które oni stosują, moi drodzy. Podkreślę jedną rzecz. Nie ma nic złego w działaniu komisji śledczych, tylko niech one działają rzetelnie. A komisje śledcze, które zostały powołane w obecnej kadencji Sejmu przez obecną ekipę rządzącą i sejmową większość, to jest jedna wielka kpina z komisji śledczych, z całej idei komisji śledczych, idea z działania państwa i działa to wszystko za wasze pieniądze. Za grube miliony, moi drodzy. trzy miliony złotych, gdzieś około tyle kosztuje działanie Komisji Śledczej do spraw Pegasusa, którą Trybunał Konstytucyjny uznał za komisję już nielegalną, za komisję niekonstytucyjną, która nie ma prawa działać i na to orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego powołują się politycy Prawa i Sprawiedliwości, w tym Zbigniew Ziobro cały czas powołuje się na orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego i chyba może się na to orzeczenie powoływać, bo przecież Trybunał Konstytucyjny działa zgodnie z prawem i ma prawo działać, jest organem konstytucyjnym państwa. Zatem Zbigniew Ziobro, powołując się na orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego dotyczące Sejmowej Komisji Śledczej do spraw Pegasusa, mówi: nie będę uczestniczył w posiedzeniach tej komisji, bo nie będę legitymizował jej nielegalnego działania. Jeżeli policja mnie do nie, do, na to przesłuchanie doprowadzi, to dam się doprowadzić. I rzeczywiście tak się stało. Zbigniew Ziobro dnia trzydziestego pierwszego stycznia dał się doprowadzić na przesłuchanie przed oblicze Komisji Śledczej, która obradowała w Sejmie. Problem w tym, że Ziobro jak dotarł na to przesłuchanie, to Komisja Śledcza zakończyła obrady decyzją przewodniczącej Magdaleny Sroki. No i moi drodzy, Okazuje się, że policja sporządziła notatkę w tej sprawie, bardzo skrupulatną, bardzo rzetelną i ta notatka została ujawniona przez dziennikarzy telewizji w Polsce dwadzieścia cztery tuż przed rozprawą dotyczącą aresztu dla Zbigniewa Ziobry. Wiemy, Ziobro nie pójdzie do aresztu. I czytamy w tej notatce tak. W ocenie przewodniczącej, jeśli świadek zostanie zatrzymany w godzinie umożliwiającej jego doprowadzenie na dziesiątą trzydzieści, zostanie sporządzona przerwa, zarządzona przerwa w posiedzeniu komisji do godziny dwunastej, aby policja mogła swobodnie wykonać czynności związane z doprowadzeniem. Czyli policja ma taką wiedzę. Jeżeli doprowadzimy Ziobrę na dziesiątą trzydzieści, no to do dwunastej może być przerwa ogłoszona, żeby wykonać wszystkie czynności. To wszystko się stało. Zbigniew Ziobro dał się doprowadzić, nie utrudniał działań. Jak czytamy dalej. Po zatrzymaniu pan Zbigniew Ziobro oświadczył, że dostosuje się do decyzji i uda się z funkcjonariuszami na obrady komisji. Czyli wszystko zgodnie z tym, co mówię. Następnie został przewieziony nieoznakowanym radiowozem do budynku przy ulicy Wiejskiej czterysta sześćdziesiąt osiem w Warszawie. Po zatrzymaniu i doprowadzeniu do, do Sejmu R P o godzinie dziesiątej czterdzieści pan Zbigniew Ziobro został przekazany komendantowi Straży Marszałkowskiej i pozostawał w jego dyspozycji. Czyli Ziobro czeka. Czeka na wejście do yy, pokoju, do sali, w której obraduje Komisja do Spraw Pegasusa. O godzinie dziesiątej pięćdziesiąt komendant stołecznej policji, yy, do Komendy Stołecznej Policji zadzwoniła pani Magdalena Sroka, przewodnicząca komisji, informując, że doprowadzenie Ziobry na posiedzenie było bezzasadne, ponieważ nie nastąpiło o wyznaczonej godzinie dziesiątej trzydzieści, bo jak wiemy, Sroka o dziesiątej trzydzieści zakończyła to posiedzenie. Ale posłuchajcie tego. O godzinie dziesiątej dwadzieścia osiem Straż Marszałkowska została poinformowana przez policję o zatrzymaniu świadka i planie jego doprowadzenia przed komisję. O godzinie dziesiątej dwadzieścia dziewięć poinformowano przedstawicieli komisji, że konwój ze świadkiem jest w drodze. Wjazd konwoju do budynku sejmowego nastąpił o godzinie dziesiątej czterdzieści dwa, a o dziesiątej czterdzieści pięć świadek został wprowadzony do pomieszczenia zero dwadzieścia jeden A w budynku U, bezpośrednio przylegającego do sali obrad komisji. Tak czytamy w tej notatce, ale komisja już zakończyła obrady, moi drodzy. Czyli komisja miała wiedzę, że Ziobro jedzie, a mimo to zakończyli obrady, żeby przegłosować wniosek o areszt. Moi drodzy, perfidne działanie mające na celu wpakowanie do aresztu człowieka, który na ten areszt nie zasługuje. Jak się broni Magdalena Sroka? Zobaczcie, bo Magdalena Sroka w rozmowie z dziennikarzami w Polsce dwadzieścia cztery mówi: Ziobro utrudniał opór, on się nie dał doprowadzić.
Wola i chęć na przesłuchanie Zbigniewa Ziobro była. Natomiast pan Zbigniew Ziobro robił wszystko, by nie dać się zatrzymać w celu doprowadzenia na przesłuchanie komisji.
To co się zmieniło?
Padł wniosek i ten wniosek został przesłu- przegłosowany i taka została podjęta decyzja przez całą komisję.
No moi drodzy, nie tak to wyglądało. Zbigniew Ziobro przyjechał Całą noc jechał z trzydziestego stycznia na trzydziestego pierwszego stycznia z Belgii do Polski, żeby dać się doprowadzić, żeby nie utrudniać pracy funkcjonariuszom, organom ścigania, żeby nie było y, problemów z jego transportem z Belgii. Nie wiem, czy zresztą prawnie to jest to możliwe. Czyli przyjechał do Polski, poszedł do telewizji Republika, udzielił wywiadu i gdy policjanci przyjechali do telewizji Republika, zszedł i tak jak czytamy w raporcie policji, nie stawiał oporu, nie utrudniał niczego, dał się doprowadzić. Magdalena Sroka, pytana przez dziennikarzy, przy włączonych reflektorach, przy włączonych kamerach mówi: utrudniał. No nie utrudniał. Pani manipuluje. Pani kłamie nawet, można powiedzieć. To jest absolutny skandal. No i jak można bez emocji, jak można bez krytyki działań komisji i całej większości sejmowej przyjmować takie rzeczy? Znaczy, jak można chcieć oponenta politycznego wpakować do aresztu, jeszcze później mówić na tej antenie tej samej stacji, że to jest trudna sprawa, no to jest naprawdę bardzo trudna sprawa dla każdego, to ciężka decyzja. Ciężka to należało jej nie, nie podejmować, tylko przyjąć Zbigniewa Ziobro, Ziobro i go przesłuchać. Wy w ramach komisji zadziałaliście zupełnie inaczej. Pani, pani przewodnicząca Sroka, poseł Witold Zembaczyński, który ochoczo aż się palił do wpakowania tego Ziobry do aresztu, czy poseł Trela. I macie problem. I w przyszłości, tak jak pani teraz przychodzi jako ktoś, kto rozlicza, pani może być rozliczana. I ten problem przyjdzie, bo no, chęć wpakowania kogoś do aresztu to już jest za gruba rzecz.